Witam serdecznie. Za mną Polanica Hotel Resort and Spa. Dlaczego tu jestem? No dlatego. Drugi Polski Rajd Legend. Wyśmienita impreza, przypominająca nam o klasycznych, historycznych rajdówkach. Wszystko, co chcecie wiedzieć na temat tego rajdu, jakieś mapki, czasy startów, nawet mapka interaktywna, która naprawdę opisuje dokładnie każde miejsce, każdą strefę kibica, każdy parking, dojazd do tego parkingu, to wszystko znajdziecie na stronie organizatora prl.org.pl. Tam sobie wchodzicie w zakładkę kibice, mapy i macie wszystko dokładnie rozpisane. Ja Wam pokażę te miejsca kibica tradycyjnie z punktu widzenia kibica. No i tyle. Lista startowa gruba. Marcus Gronholm, Leszek Kuzaj, Tomasz Czopik, no Marek Suder i wszyscy nasi zawodnicy, którzy mają przepiękne historyczne rajdówki, wszyscy będą na starcie tego rajdu. We czwartek będzie konferencja prasowa, na którą też można przybyć, posłuchać, co kierowcy mają do powiedzenia na temat tego rajdu i startu w ogóle. W piątek już od godziny 16 będzie można w parku szachowym, tak on się nazywa, tam będzie można oglądać rajdówki, bo one będą czekać na start, na wjazd na rampę, więc już od godziny 16 tam będzie naprawdę co oglądać. Tutaj w hotelu i w pijalni wód mineralnych w centrum będą wystawy poświęcone historii rajdów związanych z tym rejonem. W centrum również jest taki wernisaż ze zdjęciami i rajdówki tam są postawione, także też w całym tygodniu można sobie podejść, pooglądać, niekoniecznie tylko w dniu rajdu. Więc no, jest fajnie, jest grubo. <laughs> Ja się bardzo cieszę, że w ogóle ten rajd powstał. I co tu więcej dodać? No, zapraszam Was na film o strefach kibica. Przy okazji taki największy apel jest związany właśnie ze strefą serwisową i tutaj ze startem w Polanicy Zdroju, ponieważ są roboty, niestety są zwężki i tutaj pakowanie się do centrum nie ma sensu, bo to spowoduje zakorkowanie i wasze niepotrzebne stanie po prostu w miejscu i nic to nie da. Jest tutaj w Polanicy parking przygotowany przez organizatora, ja go Wam pokażę jeszcze na filmie, ale jak sobie wejdziecie w tą mapę interaktywną, tam klikacie na parking, dokładnie wiecie, gdzie on jest, a ten parking jest dosłownie, nie wiem, 600 metrów od strefy serwisowej, więc naprawdę bez sensu jest pchać się tutaj do centrum. Jedźcie sobie na ten parking, tam jest miejsca na kilkaset samochodów i tyle. Kibicujcie bezpiecznie, słuchajcie służb porządkowych. Widzimy się na odcinkach specjalnych. I tak, teraz zobaczcie ten parking, o którym Wam mówiłem wcześniej. To jest droga, która leci od Kłodzka przez Szalejów Górny. Tam jest tablica Polanica Zdrój. Jak wjedziecie, miniecie tą tablicę, Zaraz macie po lewej stronie tutaj cmentarz i dosłownie naprzeciwko cmentarza w tym miejscu już będzie tablica, która będzie dokładnie wskazywać zjazd na parking. I to już będzie tablica organizatora, więc wjeżdżacie tutaj w tą dróżkę i dosłownie ujeżdżacie 20 metrów i cały ten rejon tam daleko to jest wszystko na samochody. Tam wejdzie kilkaset samochodów. Więc prośba jeszcze raz, nie pchajcie się w centrum Polanicy, bo tam wszystko stanie łącznie z wami i będziecie chcieli dosłownie te 600 metrów, bo stąd serwis jest dosłownie 600 metrów stąd. Więc nie ma sensu się tam pchać. Tam jest zwężenie, korki, koniec. Wszystko stanie i sami nie dojedziecie nawet oglądnąć na serwisie. Także naprawdę apelujemy i prosimy, wjeżdżajcie tutaj na ten parking. No i zobaczcie, moi mili, co tu mamy w Polanicy. Przepiękny wernisaż odnośnie rajdu Legend. Możemy sobie zobaczyć na OS-iki, który, gdzie, o której godzinie. Ale co jest najlepsze, zobaczcie tutaj. No to jest po prostu coś niesamowitego. Patrzcie, jakie zdjęcia. No nie mogę. Kurka wodna. Andrzej Koper. No Leszek Kuzaj to w ogóle o czym jest rozmowa. No tu niestety smutna informacja. Leszek Kuśmirek, z którym w zeszłym roku jeszcze rozmawiałem na strefie HANDBRAKE. Niestety już go nie ma. Nie no, zapraszamy na rynek w Polanicy. Zobaczcie na to. To są wszystko ujęcia z OS-ów wokół Kłodzka. Czy rajd zimowy, czy rajd Elmot, rajd polski. Coś pięknego. No i tutaj Grzegorz Gac, który znowu będzie w tym roku pilotował Patryka Sniersa w Sierrze, tym razem w Sierrze czteronapędowej. No niesamowite zdjęcia. Pani Barbara Stępkowska, z którą w tym roku na rajdzie Sardynii miałem sposobność porozmawiać. No coś pięknego. No Escort Marlboro, to mnie się normalnie głos łamie, jak widzę tą przepiękną rajdówkę. No nie, no coś pięknego. Zobaczcie. Regulamin. Z którego to w ogóle roku jest? 84 rok? No coś pięknego.
No trzeba tutaj być. Jeżeli nie dacie rady być na rajdzie, to cały tydzień jest ta wystawa tutaj poświęcona tym wybitnym zawodnikom. Kurczę. Coś pięknego. Popatrzcie, Tomasz Czopik, który będzie jechał w rajdzie Legend. Tutaj mamy Sierrę, właśnie w takich barwach będzie podróżował Patryk Snijers z Grzegorzem Gacem. Coś pięknego. No coś pięknego. Rewelacja. Także już wiecie, gdzie przyjść w ciągu tygodnia, co tu można przepięknego zobaczyć. No i jesteśmy na OS-ie Kłodzko, na najbardziej kultowym miejscu tego odcinka. Słynne nawroty. Zobaczcie, stamtąd będą rajdówki przylatywać z góry, tam będzie jeszcze szykana. No i tutaj sobie polecą tam pod prąd. To chyba każdy zna. Nawrocik, ciach, tutaj w lewo nawrocik i odjeżdżają do góry. Miejsce świetne. No chyba najlepsze. Tutaj generalnie nie mamy żadnych stref kibica wyznaczonych. Możemy wszędzie dookoła tego odcinka specjalnego stać. Oczywiście w miejscach, na które pozwoli organizator, czyli za taśmą, słuchajmy się służb, nie przebiegajmy w ostatniej chwili, bo to naprawdę może spowodować opóźnienie albo nawet i odwołanie odcinka specjalnego. Także bawmy się dobrze. Nie będę pokazywał całego odcinka. Jest on na stronie ładnie oznaczony, tak jak każdy zresztą odcinek. Także OS Kłodzko, najbardziej znane miejsce. Zapraszam. No i jesteśmy na strefie oznaczonej na mapce interaktywnej jako HANDBRAKE ZONE Polanica Zdrój. Tutaj widzimy, tam z dołu będą wypadać. W prawo, do góry, ciach, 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 tam w lewo i tam daleko, daleko, daleko będą znikać za drzewami. No i jak widzicie, cała ta polana to jest strefa dla kibiców. Wchodzicie sobie w OS Polanica Zdrój, klikacie HANDBRAKE ZONE, Polanica Zdrój, no i już wiecie, jak tutaj dojechać. Poniżej są dwa parkingi duże, także rewelacja. Polanica Zdrój, HANDBRAKE ZONE numer 1.
Odcinek specjalny Polanica Zdrój, HANDBRAKE Zone, Starkówek. W tym miejscu mamy obydwie strefy, które są zaznaczone w mapie, ponieważ jedna jest tutaj, cały ten rejon z tym, gdzie ja stoję, a druga jest po drugiej stronie ulicy. No i tutaj, no cóż mogę więcej o tym miejscu powiedzieć. Tam z góry już będą napadać prędkością. Hamowanko. Tutaj wyjazd, hamowanko, oczywiście handbrake. No i znikają pięknie samochodziki tam. Strefa przecudowna. Parking kawałek dalej, idąc w tamtą stronę, ale to jest dosłownie parę minut dojścia na nogach. Także na mapce interaktywnej klikacie parking, droga dojścia. Wszystko jest idealnie rozpisane na Google Maps. Także Polanica Zdrój, HANDBRAKE Zone, Starkówek. No i odcinek specjalny Spalona, HANDBRAKE Zone, zaraz po starcie. Tak to wygląda. Ładnie dużo widać. I tam daleko jeszcze można zobaczyć, jak znikają w lesie i zaczyna się lewy zakręt. Fajnie, no. Tutaj z dołu pojadą. Fajnie już tam w lesie będzie słychać hamowanie. Oczywiście w starych samochodach rajdowych podtrzymanie turbo robi swoje. Te strzały są niesamowite. No i tutaj ładnie ciach w lewo. No i tak jak wcześniej pokazałem, tam znikają. No a cała ta polana tutaj to wszystko jest strefa kibica. Fajne miejsce. OS Spalona. Na mapce interaktywnej pierwsze zielone miejsce klikacie i to jest właśnie ta strefa. No i druga strefa HANDBRAKE na Spalonej, na szczycie. Tak to wygląda. Tutaj będzie hamowanie, lewy nawrocik i tutaj cały czas widzimy, jak rajdówki się rozpędzają. I tam do góry cały czas widać, jak będą jechać. I to miejsce, gdzie stoję, to wszystko jest strefa HANDBRAKE dla kibiców. Tam w oddali to pole, to jest przeznaczone pole na jakieś kampery, namioty. Tam też gdzieś w tej strefie będzie jakiś food truck. Także no tutaj naprawdę pomieści się bardzo dużo kibiców. Cała ta strefa tutaj to jest wszystko dla nas do oglądania. Dojście jest proste z parkingu, który jest tam na dole, ale to tak samo interaktywna mapka. Na Google klikacie parking, wszystko jest dokładnie rozpisane. Strefa HANDBRAKE na szczycie Spalonej.
No i odcinek specjalny z Palona. Miejsce dla kibiców numer 3 przy samej mecie. Tutaj ta polanka cała. To wszystko jest dla kibiców. No i też fajnie widać. Tam zobaczmy już, tam będą leciały rajdóweczki. Tutaj ciach. Fajnie taka eska. No i tutaj prędkością lecą koło nas. Za zakrętem znikają i mają metę. Także odcinek specjalny z Palona. Przy samej mecie zielony punkcik, jak klikniecie, to to jest właśnie tutaj. No i ostatnia strefa przeznaczona dla kibiców, HANDBRAKE Zone Chocieszów. To całe miejsce, które stoję, tutaj to wszystko do samego końca strefa handbrake i po drugiej stronie tam też strefa handbrake. No miejsce kultowe, no kto tego miejsca nie kojarzy z zimowych rajdów dolnośląskich. Stamtąd będą samochody sobie lecieć. I tutaj hamowanie, nawrót w prawo do góry, czyli handbrake. No i lecą samochody do góry. No przekultowe miejsce. Także tutaj warto być. HANDBRAKE Zone Chocieszów.